Wszystkich bardzo serdecznie. Jestem MiniBomb, to kolejny odcinek z serwera easy S V. No no. I tam jest nietoperz. Nietoperz, przywitaj się. Przywitaj się. E, panie. Przywitaj się. A chcesz się przywitać? No. Widzicie, przywitał się. I teraz w ogóle mamy inną bazę. Ponieważ tamtą ktoś zgryfował. W najprostszy sposób. Teraz już mamy taką bardziej rozbudowaną i mamy członka jednego. <clears throat> Tak, tu jest mój pokój. Tu jest mój pokój. To jest takie, o, przejście, żeby <clears throat> taki przejście i taki mur bardziej. E, tutaj. E, żebyśmy się nie przekopali w piwnicach. Piwnicę moją zaraz pokażę. I tu jest pokój tego e, Stefana Rakiety. No. To jest taki środek bazy. I dobra. No okej, i mamy szkiełko. I teraz czas na pokazanie piwnicy. No. Jak widzicie, trochę duże. Ale patrzcie, tu już nie możemy się przekopać. A to jest już właśnie ten taki murek. I tak, tak, tak. Przed chwilą właśnie byłem na survivalu. Mogliście zauważyć. I teraz tu będziemy tak to wszystko ogarniać. Mhm.
Że nie tak to zrobimy. Kilofy. Miecze. Hełmy. Klaty. Spodnie. Buty. Mm, drewno. Koksy. I surowce. <clears throat> Dobra. Tutaj mam naenchantowane książki. I tutaj tak. Tutaj robimy. Uuu, magiczny pierożek. Dobra, poczekamy. Wow, wow, wow. Żelazo. Mm, węgiel. Smaragdy. E, dia, wow. Diaksy. I złoto. Inne. No jeszcze losuję. No osiemdziesiąt osób. Jest komenda list. sześćdziesiąt sześć. Co mamy? Jak to się otwiera? Uuu, piętnaście gąbek. Nice. Ale tu mamy kowadło i te. Dobra. Jakby coś to nie mam żadnych haków, tylko ten kilof jest taki szybki.
Tak, śmietnik. Zawsze przydatny. Okej, dobra. Nie mogę. O. Nie, nie mogę tak postawić. Dobra, nieważne, nieważne. Mm. Tu mogę postawić. Dobra, ziomeczki, ja zaraz wracam. Eee, no tak teraz, a tak to jeszcze tu posegreguję itemy, tak więc... A teraz będzie magiczne cięcie. <coughs> Dobra, tak, jesteśmy już po cięciu. No, jak widzicie, tutaj wszystko jest. A tu są klaty. Eee, dobra, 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 to tak szybko przejdziemy. Okej, dobra. W dzisiejszym odcinku chciałem zrobić taki murek, co tam jest, o tam, tylko że z drugiej strony. Tu już nawet się tak wkopałem. I patrzcie, patrzcie. Eee, tu są stoniarki fajnie zrobione moim zdaniem. Tutaj jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest wejście. A więc tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj jest wejście. Tak i teraz postaramy się to zrobić. Tylko że musimy jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Wow, prawie bym kordy podał. Bym musiał to wyciąć. Więc tak. Um, a, pochodnie się przydadzą. Podłoga. I później raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć w dół. Tak, a propos. Tutaj dodamy dwie, w sumie cztery świeczunie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Plus to, dobra. Raz, dwa. E, nie ten kilof. Dobra, ale ten kilof też się przyda. Byśmy chcieli tu na szybko sprawdzić. Ok, wysokość była ta. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. I teraz jest na taką długość. Tak? Nie. Raz, dwa.
Aha, dobra. Raz, dwa. Chyba coś źle obliczę. Albo coś źle później wyznaczę. Okej. I teraz tutaj. Mm, Dobra, ludziska, ja tu teraz ogarniam. I widzimy się za chwilę, jak ja tu wszystko poogarniam. Tak więc... Ła! Ja się bo słyszę. Coś kopię. Albo mi słuchawki strzelają. Dobra, to już chyba będę na odcinku to robić. Obliczenie, no bo... Nie wiem, dziwne, dziwne. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tu tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siódmym już są drobinki, ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I na siódmym już są drobinki, ok.
Okej, dobra. A już jaką mamy pełne. Pompki. Oksy to to póki co tutaj wrzucę. Obsidian to to tutaj. Smaragdy. Diaksy. Żelazo. Okej, dobra. I tu już powinno być wyjście, ale tu akurat jest enchant. Czyli, że enchant byśmy musieli po prostu przenieść. Bo akurat tutaj się kończy to. Tu na miejscu, gdzie jest ten enchant. O, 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 o. Dobra. Okej, dobra. Ja to tu dokończę budować. No, a tak to ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że e, dzisiaj się podobał wam ten odcinek. No, że podobał wam się dzisiejszy odcinek. No. My komentuj, nie zapomnijcie komentować, subskrybować i ja się z wami żegnam. Dzisiaj nawet nie wiem, czy krótki, czy długi odcinek. Było dużo cięć, tak więc no. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!